Na niego chcemy czekać.
Dobra, przestać się kręcić,
Dobra,
Nie, bo Nie,
startujcie.
Na pana, debilu? Na pana.
User was moved out of your channel. User joined
Następnym razem tele, ten monitor.
User was moved out of your channel.
Tak,
Bo
Dragon, Dragon startuje już tutaj.
Jak Bonzo Tiger, nie?
Budzi się?
User was moved out of your channel.
Daj mu kurwa bana na ten serwer.
Tigera pamiętacie?
Ej, bo mnie wkurwiasz to user, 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 no.
No tak, ty.
To debil.
A to, że nas wystawił, a to, że nas jakiś wystawił, to jeszcze bardziej.
Gra nie
Załadowała.
Załadowała się, okej.
User left your channel.
Ej, kiedy oni zmienili czcionkę, lol?
No, już chwilę temu.
Oj.
Sound muted.
Dobra, odcinek Amonga, Amogus. Motokot, dobra, Kerito Disu, dobra. Zamyka drzwi. Kerito Disu, dobra, Kerito Disu siedem. Kerito Disu siedem. Dobra, tu nikt mnie nie może zabić, tu są kamery. Kerito Disu siedem, dobra. Dobra, tutaj nikogo też. Kurde, czemu wy na kamerach tyle stoicie, chłopaki? No jak to mają impostorzy coś ugrać? Raczej nie ugrają, nie? Jeżeli pomarańczowy. Mm. Specimen, dwie osoby. Specimen, dwie osoby dalej. Hmm.
Musimy pobrać tam tego, tego moda, Town of Us.
Dobra. Patka, powiedz mi, yy, bo tak, z, z kim byłaś w specimenie?
Był Furiat i był Wasal?
Ja byłem.
Wasal.
I kiedy
Właśnie ja wyszłam teraz ze specimena, oni jeszcze żyli, chyba Furiat chciał robić Simona. Minęłam się z tobą, jak schodziłeś z e, koło admina i poszłam sprawdzić Witalsy i na Witalsach zobaczyłam, że Furiat i Keritos już nie żyją, nie?
Dobra.
Czyli oni musieli zginąć totalnie przed chwilą.
Przepraszam.
A ciało gdzie znalazłeś?
E, tak, specjalnie się ciebie spytałem, bo tak, widziałem na adminie dwie osoby w specimenie, widziałem, że, że ty szłaś do tego.
No i ja byłem Koło Furiata przed chwilą.
E, no i właśnie znalazłem ciało Furiata e, w tym specimenie, więc...
Ale w specimenie czy nie?
Tak, tak, w sensie no, przy Simon mówi.
No to ja go tam zostawiłam go z Wasalem.
No, a jak ja wychodziłem, to jeszcze był żywy.
Wiem. Dlatego specjalnie się ciebie Patka spytałem.
Poszedłem na górę do ten, do śluzy.
Bo jak patrzyłem na Witalsy, to nie żył tylko y, Kerito, a...
A gdzie jest Kerito?
Pozdrawiam.
No to dla mnie troszeczkę sas jest z wasą w takim razie, bo zostawiłam go,
No, dla mnie me- jest mega sas.
No, jestem najbardziej sas, no, co ci poradzę.
zostawiłam go z Furiatem w tym.
I on jeszcze żył, jak ja wychodziłem, wszedłem na, na górę do górnej śluzy.
A skoro widziałeś mnie, że ja dobiegłam, no to wiedziałeś, że ja nie mogłabym zabić e, Furiata, no nie?
No raczej nie.
Z, do, z dołu czy z góry był Furiat? Bardziej? Ciało.
No, Fu- Furiat był przy Simonie.
No tak.
Ale Aragorn jak znalazł ciało, w którym miejscu?
Ale Gdzie był dokładnie ciało?
Do, no przy Simon mówi dokładnie. na- Patka, Patka
A cały czas.
A gdzie jesteście aktualnie?
W śluzie.
Ja to na przykład y, proszę, czy ktoś mógłby pójść na lewą stronę do tego reaktora na przykład, bo stoję tam od dwudziestu sekund.
No właśnie teraz tam docho- dochodziłam.
Ja tam szłam właśnie.
Dochodziłam.
Ja mam taką
Wiesz,
ja tam
propozycję ogólnie, nie?
I, i, i
stoję od
się otwierał.
ten.
Ja mam taką propozycję, jeśli mogę, jeszcze zanim mnie zlinczujecie, mam e, skana do zrobienia, więc jeżeli ktoś też mnie, to może mnie sprawdzić, no.
Dochodziłam, ale zgłosiliście ciało.
Na siedmiu można jeszcze skipnąć. Bardzo śmierdzi movement Yuki i to, że widziałem ją na kamerach z Karito bardzo długo.
Można.
Ale ja też was widziałam na kamerach.
E, tak, tam też była Shiro i ja jeszcze z kimś, Shiro i chyba Aragon robiliśmy światło.
Ale ty jeszcze, ty jeszcze byłaś długo na...
Disu był jeszcze. Disu Seven,
Tak,
ja- ja tam byłem.
jeszcze wcześniej był Kerito, a Yuki ze mną schodziła na
No. Tak, tak.
A Keritosa ktoś widział?
początku. I ej, Seven, po, podam ci coś może użytecznego.
Ja Keritosa widziałem tylko na
Seven coś mówił, że na kamerach widział go z Yuki.
Bo Schodziłam jako ostatnia. Schodzi- Schodziłam jako ostatnia praktycznie z dropshipa na początku z Yuki i mogłabym je bez problemu tam odpierdolić w sumie.
Przerywacie Shiro. Nie wiem, ale Yuki tak dziwnie chodziła, plus widziałem ją na kamerach, yy, jak była tam przy O dwa na początku z Kerito i potem widziałem, jak szła na lewy reaktor do góry yy, przy tej kamerce koło meeting roomu.
Na prawy reaktor szłam.
Aha.
A widziałem, jak biegłaś w lewy ki- w, w kierunku tego.
Na prawy. Bo ja ogólnie, jak wyszliśmy z kamer, to poszłam w dół i robiłam tego lodzika zesranego na dole.
elektrykala. Tak, widziałem. Był tam jeszcze Disu wtedy.
A ja to robię na telefonie. I pobiegłam potem do góry. I później, bo chciałam pójść w stronę Medbaya. A zaraz był alarm i dwadzieścia sekund teraz stałam przy tym
Mhm.
reaktorze, wciskając łapkę.
To było, było jeden na dwa faktycznie. Nikt inny nie powiem.
No ja i tak daję skips.
Chociaż wiecie co, mnie teraz zastanawia, czy tam przypadkiem nie było, nie było przypadkiem drugie ciało Keritosa, bo Ja
Tylko, że Kerito już dawno był martwy. Mi się zdaje, że Kerito leżał gdzieś ko- pomiędzy weaponsami i komsami i zabijał go Yuki.
Znaczy, bo mówię, bo, było, bo sytuacja z mojej perspektywy wyglądała tak, że widziałem w dolnym specimenie Patkę i widziałem jednocześnie na adminie specimenie dwie osoby i mówię, kurczę, na takim etapie, gdy reaktory są dwie osoby, mówię, nie no, tam pewnie jest jakiś trup.
Jest moje przeczucie.
Ale Kerito,
A.
No i był.
skoro żyje nie, dość ten.
A mogę jeszcze zapytać o Ruth?
Skoro Kerito dłużej nie żyje, to Kerito na pewno nie był w specimenie.
Wiem, wiem.
Znaczy potwierdzam, że byłem z Furiatem w specimenie, kiedy był alarm, robiłem to takie wkładanie tych kryształków i liści.
Artefaktów.
Dobra. A mogę Przepytać Disa, bo tak przesiadłem całą rozmowę cicho.
Artefaktów i Furianek jeszcze żył. Poszedłem na górę.
Jasne, że tak. To ja na początku rundy lewo, tam kamery, no wiadomo, kluczyk na początku. Kamery, potem na dół do O dwa, tam zrobiłem sobie drzewko i butle z tlenem i śmieci. No i stamtąd poszedłem w stronę laba, tam się mijałem też z Yuki, no i zakończyłem w labie tak naprawdę.
Okej.
W każdym razie jest to najbardziej suwre, czego mam zrobienia skana, więc jeżeli ktoś chce zobaczyć, to mogę udowodnić, że jestem czysty, więc
No i pat, no i pat, no i patka.
Dobra.
to ma
No ty,
Na razie.
skana może pójść ze mną.
ty i patka jesteście.
Znaczy pamiętajcie, że zawsze może być tak, że Aragorn podbiegł, zajebał i zrobił self-reporta, nie?
No może być self-report, no i dlatego wolę się posklerować, że kim jestem ja jak coś.
Self-reporta nigdy się nie da wykluczyć, no ale wiesz.
Patka na pewno była całą taby rundę głównie w labie.
No jak Wasal nikogo nie minął i Aragorn nikogo nie minął, no to
No tak, ja raszowałam całą prawą stronę.
Bo ja cię widziałam, że weszłaś tylko do laba i nie
wasza trójka jest.
Tak, całą prawą
wyszłaś już z tamtej strony,
Jak dla mnie
stronę zraszowałam.
ale Aragorn i Wasal na
Shiro też jest czysta.
Także po prawo skan, kto chce zobaczyć, zapraszam.
przykład wyszli z laba, nie? Na początku samym.
Może mam.
Sound muted.
Mhm, dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Um, komsy, mam taska. Dobra, upload, mam śmieci. Eee, problem jest taki, że nie będę prawdopodobnie teraz celem do zabicia. Mm, także nie jest to zbyt fajna sytuacja. Z jednej strony. Mm. Dobra, i zostały mi specimen, tylko że tam pewnie Simon mówi, nie? Kurde, go nie widzę za bardzo. Patka, Patka robi download, dobra. Patka robi download niby, no mogłaby mnie ciachnąć w zasadzie. Eee, dobra, wszyscy żyją. Mhm. Hmm. Dobra, naprawmy te komsy. Yuki Patka, dobra. Yuki Patka, ktoś jest na kamerach. Disu. Wszyscy żyją. Dobra, pójdziemy do specimena. Mm. W razie W można ktoś nacisnąć jeszcze guzik. Jednak nie mam cyferki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. Mm, dobra, tu wyszedł siedem.
Eee, teraz tak, ktoś musi nacisnąć szybko tego. Ktoś naprawi światła. Czy tu będzie jakieś ciało? Nie ma ciała, dobra. Mm, Okej, dobra, nie żyją dwie osoby, nie ży... O kurde! Czegoś to się nie spodziewałem. <laughs>
Ja wiem, kto to jest.
Wasal i Patka nie żyją, tak?
Ja wiem, kto to jest.
Ja też wiem, kto to jest. To jest Disu jednak.
To kto, kto pierwszy?
Jaki zbieg okoliczności, że Aragorn sobie wszedł do Spezii, a Shiro razem z nią stała na witalcach, jak padła oba ciała.
Co? A gdzie, a gdzie, a gdzie, był, a gdzie był trup?
A chcecie większy metagaming jeszcze? Skipnijmy, ja mam, ja mam kluczyk, to jest ostatni task.
No w sumie możemy skipnąć.
<laughs> To jest, ja mam kluczyk. To jest
Aczkolwiek mega, aczkolwiek mega ciekawi, kto, kto zabił tego Furiata, skoro, skoro ani Wasal, ani Patka.
Disu.
Tak, to ja.
Skoro...
I Yuki, nie?
Skąd ty się tam wziąłeś, Disu?
Disu i Yuki, nie?
Wiesz co, ja byłem przekonany, że Wasal mnie tam zobaczy ogólnie, nie? Ale oni tak byli przejęci robieniem tasków, że ja tam po prostu wleciałem, odwaliłem, odjebałem Furiata i sobie wszedłem.
Widziałem cię.
Boże.
Ej, w ogóle ja teraz szłam do tego elektrykala i sobie myślę, tam pewnie padnie double kill, nie? Bo ten, tylko nie spodziewałam się, że będę ofiarą,
No
Ej, kto chciał, kto chciał mnie upierdolić na kamerach?
kurwa.
No ja tak widzę, biegną tak idealnie, nie? Tak nie, o no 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 no. O no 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 no.
No nie wiem, kto mógł chcieć.
O, no, no, no. Ja tak patrzę i tak biegną na tej kamerze razem, na tej kamerze razem i tak o o.
Niezły double kill.
Ta akcja, ta akcja z Furiatem to było
Ale najlepsze
Później to światło, nie?
trzysta I Q.
Aragorn.
Ja tam nie wracam.
Co?
Ja przy Sevenie wyskoczyłam z Wenta.
Albo nie, może- Co?
Ale to ja jeszcze tam byłam, Disu, jak ty
Ogólnie-
Dawaj Airshipa.
przyszedłeś?
Nie, na tyle
Nie, ogólnie wytłum- wytłumaczę ci całość, nie?
Dawaj Airshipa.
Mojego zabicia Furiata. Wchodzę sobie do Spezii, patrzę, stoi Wasal i Furiat i oboje są tak przejęci taskami, że to jest głowa mała, nie? To myślę, patrzę, schowałem się na chwilę za winklem, wracam, patrzę, stoi już sam Furiat, Wasal już wyszedł, nie? No to odwaliłem Furiata i chciałem uciec dolnym, dolnym wyjściem, nie?
Nikt go nie-
Patrzę tam, Aragorn już się ładuje przez ścianę, nie?
Nawet.
No szybko w drugą stronę, bo wiedziałem, że nikogo tam już nie spotkam. I poszedł szybki raporcik i tyle.
Kurwa, porządne chłopaki <laughs> chciał zrobić tacki z pokojatem.
Dobrze, chłopaki patrzą na świat za krat.
<laughs>
A ja byłem, ja byłem pewny, Wasal, że ty tam widziałeś, że to będzie po mnie już.
Nie, nie.
A mówię, wy się potwierdzacie, mówię, któryś z was musi być.
Byłem zajęty taskami, słuchaj.
Czasami takie z głupa kille są, wiesz.
Patrz. A patrzę, Witalcy, mówię, co? Oboje nie żyją? Mówię, jak?
Byłem zajęty taskami.
Wiesz, ja najbardziej byłem zajęty, żeby Szymona nie zapomnieć.
No ale w sumie tak, jak robisz Simona, no to dra- mało co zwracasz uwagę na to, co się dzieje dookoła ciebie, nie?
To fakt.
Chociaż to nie jest śmieszne, czasem tak, że na przykład jest y, trzeci czy czwarty przycisk, a zapomnę, <laughs> jaki miał być przedtem.
A ten demon chyba jest szybszy teraz.
Mm, tyle samo.
To jest szybszy.
Zapytaj Rymara, on ci powie.
Ej, ciało jest w tym, e, na kamerach.
Co? Serio?
I- Jakieś, nie wiem, weszłam i patrzyłam, czy coś jeszcze jest.
W sensie w security, czy-
E, tam od światła, po lewo.
No to, czyli w security.
Typowy kill Shiro.
A czy-
Ale ja, ale ja tam, ja tam teraz jestem, ja tam ani cię nie widziałem, ani ten, ani żadnego raportu nie miałem.
Mi się podświetlił report tylko, jak wbiegłam do kamer.
jak? What the f... A, a ty mnie widziałaś, czy nie widziałaś mnie?
A czemu tak się pytasz, Aragorn?
Ej, kto to mówi, bo ja was nie pamiętam.
Aragorn cyjanowy.
Znaczy, ktoś był przy tym, ktoś
Aragorn się skanował.
Aha.
był przy, kam- przy kabelkach na górze.
No to byłem ja.
Bo wybiegli.
Yy, ja też tam robiłem kabelki.
No i ja, przybiegłam obok was i chciałam pójść zobaczyć na kamerach.
Ja mogę oczyścić z tego killa Aragorna i Wasala, dwa.
I patrzę, a mi się podświetlił report.
Tak, czyli co? Od sto odszlewujemy Shiro.
To są typowy kill Shiro.
Czemu ja?
Shiro najczęściej zabija na kamerach.
Ale o co wam chodzi?
Ale czekaj, czekaj, czekaj.
Didisu, czemu pilnowałeś Furia tak włączał światła?
O?
Czemu go tak pilnowałeś?
A, ja poszedłem robić światła, nawet nie zwróciłem uwagi, że ktoś tam jeszcze stoi.
No bo- ja- ja-
Ja, ja w ogóle, ja w ogóle jestem teraz na boarding skanie.
Ja w ogóle, ja w ogóle byłem przekonany, że jestem tam sam, przełączam sobie światła, nie? Patrzę, światła się nie zapalają, patrzę, wyszedłem ze świateł, patrzę, Furia obok mnie i tak myślę, aha, to dlatego się nie zapalały i się pewnie przeklikiwaliśmy wzajemnie.
A się tak- A się zastanawiałem, kto mi kurwa znowu światła sabotuje.
O.
Trzeci impostor.
Wszystko jasne.
Dobra, czyli ja, ja oczyszczam Aragorna i Wasala z killa.
No.
Co robiliście?
Ja
Jeszcze
Skan?
oczyszczam Sevena.
Seven moim zdaniem, Seven moim zdaniem się skanował.
Skan? Seven?
Ja, ja widziałem, że Aragorn skanował.
Tak i wszyscy się potwierdzacie?
Nie, nie wiem, żaden...
widziałem, Nie widziałem Aragorna, oczyszczam Sevena, byłem z nim cały czas, praktycznie.
Ja też, ja nie widziałem Sevena, ale Seven no jak dla mnie nie fejkowałby tak debilnego skana, więc...
Są...
Ja, ja sobie stanąłem w
No nie,
Czekajcie, czyli, czyli Seven widziałeś
ogóle, bo Wasal mi się wpieprzył do specimena.
Powiedzieć.
Aragorna i Wasala jak się skanują, tak?
Nie, Wasala widziałem, jak y, wszedł do specimena, a ciało raczej są świeże.
Ja się nie skanowałem. Teraz są świeże raczej.
No Seven,
Ale
I są dwa kile, czyli...
ta, Seven był w specimenie.
czekaj, no to skanowaliście się, czy się nie skanowaliście? Bo
Ja się skanowałem na początku i potem Aragorn.
Ja się ska... Ja też się skanowałem, ale ja go nie... Tak, ale no i według mnie nie fejkowałby takiego taska.
No dobra, ale czy się potwierdzacie?
Ja, po, ja mogę potwierdzić
Czyli
No na, na, dziewię...
Aragorna.
na dziewięćdziesiąt...
stuprocentowy, że widziałeś, czekałeś na niego, aż się skanuje.
Na dziewięćdziesiąt dziewięć.
No,
Ja
dziewięćdziesiąt dziewięć.
dokładnie.
potwierdzam Sevena.
Czyli nie widziałeś, że czyli nie wiesz, czy się skanował na sto procent.
Nie.
Potwierdzam Sevena, byłem z nim prawie że cały czas. Są dwa kile, więc musiało dwóch impostorów zabić.
Ja na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem pewien, że Shiro mogła zabić tam przy kamerach. To jest takie
Też teraz tak czuję, że to Shiro tak
Ale ja już jestem w
dziewięćdziesiąt procent.
coś drąży temat.
adminie dawno.
Three, seven.
Kerito został tam chyba, bo on robił kabelki ze mną na górze, później jeszcze ktoś przyleciał. Ja robiłam sobie na dole taski, na dole sobie taski robiłam.
A, czyli to Kerito tam leży, to nawet nie wiedziałem.
Później jak wychodziłam z O dwa, to jeszcze Yuki mijałam sobie.
Nie było powiedziane.
Tak, miałam się
Później już światło zgasło i się nie wracałam tam. Musiał naprawić Queritu.
Dobra, czy ktoś jeszcze potwierdza po prostu i skipnie,
A gdzie ty byłeś w ogóle, Disu? Bo nic się nie odzywasz, co robiłeś?
Disu był teraz na światłach z Furiatem.
O
Czyli tak, Furiat, Disu i Aragorn
Teraz byłem na światłach Furiata.
Dobra.
są z Yuki tam na górze, tak?
Tak. No nie wiem, no Yuki...
Czyli tylko, czyli że tylko Shiro nie ma potwierdzenia, tak?
Tak. Ej, ogólnie
No ale Yuki-
Ale Yuki miałaś, nie, nie.
edycja Patka
No ale Yuki też mogła jakiegoś selfiaka zrobić, bo ja mówię, ja tam przebiegłem i tam żadnego, żadnego ciała nie widziałem, ale no może kwestia wizji, a ciało było mega głęboko, tak?
cię
Znaczy, w ogóle najlepsze jest to, że ja weszłam i jakby nie leżało ciało, tylko mi się pokazywał report.
Znaczy-
No może było...
Też nie wiem.
No tak, mogło tak upaść niefortunnie.
Jak, ja wiem, że jak zabijesz dość blisko kamer, to ona nawet leży w e, monitorze, że tak powiem.
Mhm. No wiem, tak, tak, tak jest.
Aha.
Mhm.
No ale ja nie zabijam na kamerach.
Dobra, to co robimy? Skipujemy, bo jest
Seven, dziwne, że ty nie byłeś na kamerach.
Nie, nie, nie. Instant rush, prawa strona, od
Sas.
No dobra, to skip.
zera do minus czterdziestu stopni, skanik.
Skip na Seven.
Mam trzy, mam trzy rzeczy w, w tym specji teraz.
Ja skipuję na Shiro.
Ja też bym skipnął na Shiro.
Oj, bądźcie, bądźcie fanami.
ale dałem skipa. Ale fa- Patka umarła. Kochamy cię, Patka.
No, Patka.
Ciekawe gdzie.
No mnie mają w dupie,
Już, już.
Kochamy cię, Patka, kochamy cię, Querito.
Znając jej szczęście, to- O tu.
Kochamy was.
Dziękuję.
Może
Tutaj w piekle jest fajnie, mam internat, internet i mogę z wami
Na zawsze pozostaniecie w naszych sercach.
Daję, daję, daję dychę, że Patka padła.
rozmawiać.
Internat, Jezu, współczuję.
No,
Patka mogła na, na tym paść, na dropshipie.
dokładnie.
Ale teraz tylko ja i mój zabójca wiemy, gdzie padłam.
To ten, Den. Den mógłby
Sound muted.
Dobra, cyk, Disu. O. Pyk, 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 pyk. No, naprawi ktoś te komsy. Dobra, Shiro, napraw te komsy. No, Shiro, naprawisz te komsy? Dzięki. Nie. Hmm, Disu, Yuki. Hmm. Seven Yuki Disu.
Mm. Kurde, nie mam podejrzanych za bardzo, to jest problem. Nie ma ciała. O!
Sound resumed.
Okej, dobra.
No.
Mm. <laughs> Dobra, Yuki, ty wiem gdzie jesteś. Yy, Disu. Albo nie, Disu też wiem. Furia, gdzie, gdzie ty jesteś?
Ja skończyłem przy lawie, tam gdzie jest ta temperaturka.
Tak, widziałam go, jak przebiega koło ka- kamyka teraz.
Dobra, Seven.
Ja teraz na Witalcach.
Mm, ile wiesz, ile ma to ciała, czy nie wiesz?
Nie, przyszedłem, był już martwy.
Niedobrze.
Nie zdążyłem dobiec do admin panelu sprawdzić, gdzie jest.
Eee, spoko, spoko, spoko. Eee, a ty, Shiro, gdzie jesteś? A, ty przy...
Ja teraz y, mijałam się z Furiatem, nie wiem, czy mi widział, bo widziałam tylko jego głowę. Ja do laba biegam.
Dobra, wiem, wiem tylko jedno, że tego killa nie zrobiłem pewno Disu i raczej nie Seven. Hmm.
No, jeszcze Aragorna zkliruję z pierwszej.
Hmm, hmm, hmm.
Ale jednego nie.
Dobra, m- czy, czy macie pomysł, gdzie to ciało może być?
Dobra, za humor.
Yuki, ty, ty możesz domyślić się. Pomijałaś mi przed chwilą.
Eee, czyli, bo ty wchodziłeś tam na dół, gdzie się strzela, co nie?
Mhm, dokładnie tam.
A.
No, ciało jest w weaponsach. Yy, Wasal robił strzelanko. I niestety umarł. Hmm.
Disu tam krążył.
Ale nie, Disu nie, nie miał kiedy tego ciała zrobić, był ze mną. Nie, nie miał kiedy, moim zdaniem przynajmniej.
On długo tam, długo tam krążył, jeszcze widziałem go na kamerkach.
Ale... Nie, nie, nie był tego. Był wcześniej ze mną strzał na początku rundy.
Czemu go tak bronisz?
No dobra, to zaufam ci.
No, po,
Aragorn jest czysty, więc mu zaufam.
Może mam na niego crusha.
po prostu moim zdaniem nie, nie raczej nie.
A czekaj, a tego Aragorna widziałeś, jak się skanował? Seven?
No, tak.
No, ale że widziałeś w kolejce?
Nie, nie mieliśmy waiting for
Nie, ale, ale jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że jest zeskanowany.
Nie wiem, bo, nie wiem, bo jak dla mnie, jak na przykład ja, żeby kogoś tak sto procent sklirować, to musiałabym być z kimś i na przykład gdzieś padł double kill czy coś, nie?
No ja nie, nie clearuję go sto procent, no ale dziewięćdziesiąt procent i mu ufam.
I totalnie wiem, że całą rundę ze mną, albo po prostu widziałam w kolejce na przykład na skana, nie?
w takim randomowym miejscu wolałbym zabić.
Tak, sa tak samo, tak samo, tak samo jeszcze byłem na kamerach w tej rundzie i widziałem, jak ktoś robił taski, widziałem, jak dwie osoby tak po prostu chodziły i szukały ludzi. Yuki Shiro.
Ja, ja, pobieg-, ja chciałam naprawić światło i wbiegłam i później sobie zerknęłam na kamerę i stałeś na kamerach.
No tak, Yuki wybiegła właśnie, jak ty wbiegłaś i nagle się zawróciła.
Mm.
A on, Yuki w ogóle tak bez celu biega po mapie,
No, tak
Mogła,
Shiro też.
trochę. Też tak zauważyłem.
ale wiesz, ona gra na telefonie też, nie?
Przecież, ale przecież ja robiłam tak. Ja na przykład jak z Disem biegłam, no to biegłam e, w lewo, robiłam sobie tam, gdzie się napełnia te karnistry takie, potem pobiegłam na górę do drzewka. Jakby ja robię, tylko ja mo- może wam się tak wydawać, że tak biegam też przez to, że gram na telefonie.
Yy, a ty...
Ale ten, ja w ogóle ten, dla mnie jak ktoś biega...
Ja tam widziałem, jak pobiera rakietkę. Shiro najbardziej śmierdzi.
Co?
Ty mi najbardziej śmierdzisz.
No, no Shiro, Shiroyuki też mi śmierdzą najbardziej.
Ja?
A, a no,
Najbardziej Shiro, najbardziej Yuki.
Ale czemu?
A
Mogą ci
mi też.
dlaczego ja?
tak naprawdę teraz odjebać na przykład.
No, ja bym wolał kliknąć kogoś, bo ogólnie to tak.
Mówisz?
Aragorn dziewięćdziesiąt procent,
Dla mnie nie pasuje, że oni tak się czyszczą, ale w sumie nikt nie widział nikogo, że się skanują.
No, w sumie.
Was, Wasal jeszcze się, Wasal mnie jeszcze potwierdzał jakby co, a Wasal nie żyje.
Niby, żeby nie fejkował, ale w sumie nie da się jak sprawdzić.
Furiat,
Wasal nie żyje, nie
Nie wiem, a ty, Furiat,
opisz, opisz swojego
potwierdzam.
co myślisz o tym?
ruta. Niech opisze swojego ruta.
No ja...
Furiat jest najbardziej cicho też. Żeby nie było, że on jest jeszcze cichym zabójcą.
No słuchaj, no dobra, będę zajebistym sasem, bo cię nikt mnie nie widział.
Ja cię widziałem na kamerach.
Ale ja ci powiem, jak zrobiłem. Poleciałem sobie zrobić kabelki w tym. Yy, fotu. Później ludzi spotkałem na komsach, jak naprawiali.
Gdzie byłeś, jak światło gasło?
A jak zgasło światło, to prawdopodobnie byłem w labie. Robiłem tam teleskop i kabelki.
Mhm.
A
Jakie,
No bo to mi
później
na
tak daje jakiś timing
poleciałem do...
rakietce stałeś?
taki. A co robiłeś przed zgaszeniem światła?
No przez zgaszenie światła to przy, komś, przy komsach byłem naprawiać z wami też.
Był, widziałem do końca ekranu, jak robiłem download. Tak na sekundę.
No a później mnie raczej nikt nie widział.
A potem go widziałem, jak stoi na rakietce na kamerach.
Hmm. To pasowało, bo, bo on później, bo ja wybiegłam z kamer i jak poleciałam w tamtą stronę, to później przy kamieniu widziałam go, więc tam faktycznie był.
Lisa widziałem, jak napełnia karnister. No jakie, jakie są y, taski te?
Skard, y, skan karty i kabelki.
Tak.
Że powiedziałeś.
Bo robiłem w tej rundzie. Jedno i drugie.
Ale to by ufam, no chciałem zapytać Ira. Dobra.
Ale ja robiłam kabelki na początku e, nad tym, nad e, kamerami, też był tam Querita, już to mówiłam w poprzedniej rundach, że robiłam z
No właśnie.
Mm.
nim kabelki.
No mówiłem, mówiłem.
I ale no tylko, że tyle ludzi jeszcze tam wbiegło, to było zanim jeszcze w ogóle pierwsze światła zgasły, więc on żył.
Oj, przepraszam.
Dla mnie najbardziej sas jest Shiro.
Wiesz, on jeszcze poszedł na kamery, ja jeszcze tam stałam chwilę z nim na kamerach i jeszcze ktoś tam wtedy przyszedł robić te kabelki, więc nie, nie zwalaj tego na mnie.
Możemy to skipnąć?
Będzie bardzo ciężko, jak to skipnie. Ja mam dwa taski jeszcze do zrobienia. Dwa, dwa razy kable i mam numerki w specji.
Dobra, ale mamy, ale mamy przyciski jeszcze w razie, więc... No nie, dla mnie mega, dla mnie mega sus Shiro, ale...
No dobra.
O, chyba nam impostorzy rozdają seven.
Tylko, że... Z... Tylko, że nie wiem, czy znowu, czy znowu...
Nie, ja ci dam.
Tylko nie wiem, czy znowu Disu nie, nie zrobił takiego, tego, tego killa jak w tamtej rundzie w specimenie, że jakoś go oczyszczam, a może jednak zrobił to, nie?
Aha, to impostorzy.
Więc...
Sound muted.
Dobra, e, dwa taski, dwa taski, dwa taski. Dobra, wracamy.
Sound resumed.
No, co tam?
Taki resecik po prostu, dla pewności.
Mhm.
Hmm, no dobrze.
Ja już mam wszystkie taski gotowe.
Zostało, zostało mi przepięcie jednego kabla Seven.
Mi jeden kab mi kabelki zostały.
A, Mi zostało jedno kable i numerki.
No, pośpieszyłeś się, Seven.
Ale nie, nie, nie pospieszył się, spoko, bo sporo, sporo tasków poszło, nie, nie
Nie. No, nie,
bardzo- bardzo dobrze zrobił.
było y, tego sabotażu, tak.
Jeżeli impostorzy by troszeczkę- Jeżeli impostorzy by troszkę myśleli, to mogliby po dwudziestu sekundach walnąć ten
Tak, ja zdążyłam tylko kliknąć.
Tak, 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 tak.
reaktor i zrobić dubla. Więc aktualnie wygrałem gierkę.
No, spoko, spoko przycisk, spoko przycisk.
Um.
Aczkolwiek dalej moje podejrzenia Shiro, Shi,
Stała w ogóle i
No nie, nie, to nie mówię, że to jest zły, zły ruch, tylko że miałeś jeszcze trochę czasu.
Shiroyuki dla mnie.
Ja mam dwa, ty masz jeden, ty masz jeden. No pięć tasków na oko zostało, sześć.
No mi kabelki, Disowi kabelki, tobie,
Tak patrzę na ten. Mi kable, numerki.
No, też jeszcze kable. W labie.
Shiro, łomej na koło.
tobie Seven jedno.
Mi dwa, no to łącznie mamy cztery. Z tego co wiemy. Jeszcze jeden albo dwa gdzieś są.
No du, du, duchy raczej zrobiły, no chyba że Wasal, bo na, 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 krótko nie żyje.
Skipnijmy i speedrun tasków po prostu. Modlimy się, żeby nie było dubla.
Impostorzy cię nie lubią, Seven.
Chyba Seven na siebie dał.
Wiem. A kiedyś dałem i wyszło nawet.
<laughs> Ej, ktoś tak kiedyś też zrobił, że na siebie dał, to ja i wyleciał.
Seven, To nie są twoje taski, to są nasze taski. A ruskie paszli.
Kurwa, ale pobiegłem na, naokoło.
Chodź.
Hmm.
O, mój był ostatni.
No ja brawo.
Ha.
Kto z kto?
Kurwa, Shiro!
Shiroyuki.
W początku mówię to Shiro.
No nie,
Od początku.
A, Shiroyuki.
Im się wyłączyły te, więc powinni naprawić.
Ej, ej, jeśli